Mecz. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Zespoły rozpoczęły pierwszą połowę spotkania. Kyszem. Kontynuują atak. Przy piłce Barosz. Wilczek. Jankowski. Szczot. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Kyszem. Udane podanie. O, udało mu się ładnie podać. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. Ach, szkoda, strata. Ma szansę dograć w pole karne. No, trzeba pochwalić go za to podanie. No, strzela! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Piłka poza boiskiem i rozpocznie bramkarz. A teraz przy piłce Barosz. Tracą piłkę. Stefan Selakowicz. Precyzyjne podanie.
Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta? Byli blisko, by prowadzić, ale spudłował. Ryzykownie, ale udanie. Świetnie zagrał. Powinien dogrywać. No, ładne zgranie głową do kolegi z drużyny. Piłka chodzi jak po sznurku. Zdecydował się na strzał. Aj, pech, słupek! I będzie aut blisko pola karnego. Jankowski. Wilczek. Klepczarek pierwszy. Szczot. Stefan Selakowicz. Wspaniale przechwycił. Szczot. Polak. No, może teraz. Ładne dogranie. Uwaga, zacentrował w pole karne. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Eee, nuda, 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 panie Włodku, nuda.
Może w takim razie skoczymy na kawę.
Rozpoczyna się druga połowa. Może będzie ciekawsza i może doczekamy się wreszcie bramek.
Przede wszystkim liczę na to, że żadna z drużyn nie będzie chciała zakończyć tego meczu remisem.
Ma czas i miejsce. Czy to wykorzysta? Mogli prowadzić, miał pustą bramkę przed sobą.
Nie można było spudłować w takiej sytuacji.
Sędziowie pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek. Ładne zagranie.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Us. Wilczek. Kolejne podanie. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Piłka poza linią boczną, rzut z autu. Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. Atakują wzdłuż bocznej linii. Przeciwnicy przejmują piłkę. Stefan Selakowicz. Ryzykowna, ale udana interwencja. Szeliga. Ciekawie się to rozwija. Jak to rozegrają? No, to chyba nie tak. O, ładnie to zrobił. Piłka w pole karne. Broni, ale piłka w grze. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. No, dobra okazja będzie. Ładna akcja. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Ładne podanie. Dośrodkował. Za moment wznowią wrzutem z autu. Hysen. Ależ akcja! Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? Pod kapitalnie bramkarz.
Obaj bramkarze prezentują dziś najwyższy światowy poziom.
Główkuje. No gdyby nie spudłował, a tak remis.
Po tak dobrze wykonanych rzutach rożnych powinniśmy oglądać lepsze strzały.
I na boisku mamy kolejnego napastnika.
Zapowiada się być może zdecydowany szturm na bramkę rywala.
Stefan Selakowicz. Gra wyrównana, tylko pięć minut do końca, wciąż remis. To dośrodkowanie trafia do obrońcy. To prawdziwa wojna nerwów. Kto zwycięży w tym spotkaniu? Celnie do partnera. No to będzie stuprocentowa szansa. Była okazja niewykorzystana, przejęli przeciwnicy. No i ważny moment tego spotkania. Polak. Milan Barosz. Polak. Szeliga. Po dziewięćdziesięciu minutach gry wciąż remis.